Pani Elżbieta Markowska, prezes Stowarzyszenia Częstochowskie Amazonki, dzisiaj jest gościem w sieci. Dzień dobry, pani prezes.
Dzień dobry, serdecznie witam Państwa i Pana.
W tym roku, w tym roku nie było marszu Różowej Wstążki. Jak państwo obchodziliście Dzień Matki? Były jakieś skromne obchody?
To znaczy się tak, oczywiście, że chcieliśmy wesprzeć wszystkie panie, jedynie co, ponieważ jest wszystko zamknięte, szpitale są pozamykane, więc jedynie tylko mogłyśmy z okazji Dnia Matki złożyć życzenia, ewentualnie połączyć się online z pań, pacjentkami, które były w tym czasie na oddziale. Ja serdecznie dziękuję przede wszystkim szpitalom, tak, czyli szpitalowi specjalistycznemu, oddział chirurgii, onkologii, chemioterapii, onkologii oraz szpital specjalistyczny onkologiczny przy ulicy Warszawskiej numer. Tam również pacjentki onkologiczne z rakiem piersi są przyjmowane i też tam do nich docieramy. Smutno było, że w tym roku nie mogłyśmy po prostu zrobić tego marszu, ale to nie jest tylko marsz, jak wiemy, tylko cała akcja profilaktyczna, gdzie kobiety, prawda, mogą skorzystać z badań, co jest bezcenne, bo w tej chwili jest ciężko się dostać gdziekolwiek.
Dokładnie.
Lekarze byli do, do dyspozycji, sprzęt również, jedynie te zaobostrzenia nam nie pozwoliły, żebyśmy mogły zrobić w tym roku ten, taką akcję.
Pani prezes, a myślicie o tym, żeby zrobić w ogóle w tym roku ten marsz, jeżeli te obostrzenia rząd popuści?
Oczywiście, oczywiście jesteśmy przygotowani, myślałyśmy o październiku, ale myślę, że może to zrobimy wcześniej, we wrześniu. My chcemy zaangażować do tego programu, do tego całego happeningu, jak to nazywamy, również młodzież, prawda, która bardzo aktywnie uczestniczy, ale uczestniczenie nie jest bierne, a czynne, bo oni później przyprowadzają swoje mamy, swoje siostry czy, czy ciocie, babcie na badania i to też jest bardzo ważne. Więc to jest takie spotkanie międzypokoleniowe z taką dobrą dozą pozytywizmu.
Chcę pani zapytać, czy zna pani taki projekt, taki program Pomacaj się? Słyszała pani o tym?
Tak, tak, oczywiście, tak, to jest Pomacaj się. Jest to taka akcja również
No taki nie za, nie za bardzo ta nazwa taka, intrygująca owszem, ale już taka trochę mało elegancka, ale przede wszystkim ku zdrowiu to prowadzi.
To jest właśnie tak. Ja myślę, że pomacaj się, pomacaj, zbadaj się, tak, zobacz swoje piersi, co się z nimi dzieje, ale również to myślę, bardzo bym chciała rozszerzyć w kierunku mężczyzn, tak, żeby też się pomacali i zobaczyli swoje jądra. Czy to jest też bardzo ważne i bardzo potrzebne, bo jednak my też myślimy o tym projekcie, żeby tutaj to prze, przełożyć do nas, bo my i tak bardzo dużo na naszym terenie robimy, bo myślę, że nasze tutaj, nasi mieszkańcy są bardzo zaopiekowani, bo my jesteśmy dosyć aktywne, ale nie biernie, tylko czynnie, czyli zawsze udzielamy informacji, jesteśmy do dyspozycji i nikogo nie zostawiamy. A myślę, że jeszcze dużym plusem naszym jest to, że mamy dobre relacje z lekarzami, tak? Czyli jeżeli poprosimy któregoś z lekarzy czy ze szpitali, to żadna z pacjentek nie zostanie jakby bez, bez opieki, więc to też jest, myślę, bardzo ważne.
Pani prezes, chciałbym Pani zapytać, czy osoba taka, no, no przeciętna osoba z Częstochowy gdzieś podczas kąpieli coś wyczuła, czy może otworzyć stronę Częstochowskiej Amazonki, zobaczyć numer i zadzwonić, dostanie jakąś, może nie poradę, ale wsparcie, jakąś pomoc i, i być może dalsze e, kierowanie gdzieś, co dalej robić.
Oczywiście jest nasza strona, jest numer telefonu, mamy też telefon zaufania, do którego można o każdej porze zadzwonić.
Mhm.
My naprawdę odpowiadamy. Jeżeli w danym momencie nie odbierzemy, odzwaniamy. Żadna osoba nie zostaje jakby nie, bez odpowiedzi. Więc tych telefonów jest naprawdę bardzo dużo i, i to jest takie troszeczkę, myślę, też niepokojące, bo tych osób jest coraz więcej chorych. A co najgorsze, że pomocy potrzebują coraz młodsze osoby, tak? Czyli coraz więcej jest młodych dziewczyn chorych i to się naprawdę w tej chwili bardzo rozszerza, tak? Czyli to, ta bariera wiekowa już nie jest po czterdziestu latach, po czterdziestu siedmiu, tak jak, jak ja zachorowałam, ale jest to już w wieku dwudziestu paru lat, osiemnastu, szesnastu, już są zmiany, więc to jest zatrważające, ale też pokazujące, że musimy zacząć dbać o siebie i już od małego właściwie zaczynać myśleć o swoim ciele i zwracać uwagę z tym, co się u nas dzieje w naszym organizmie.
Stąd, stąd Państwa wejście do szkół, do szkół średnich, bo wiem, że Państwo tam prowadziliście różne prelekcje, pogadanki.
Tak, wie pan co, bardzo mnie to zatrwożyło, bo młodzież na tych spotkaniach jest bardzo taka w tej chwili aktywna, w sensie aktywnym takim, że oni to później biorą do siebie i zanoszą, też idą z tymi ulotkami do rodzin, to jest bardzo ważne, nie tylko dziewczynki, ale również i chłopcy, to jest bardzo, bardzo potrzebne, a przede wszystkim sami uświadamiają sobie, że muszą zacząć inaczej patrzeć na swoje, na swoje zdrowie. I to jest, myślę, dobre. I ta akcja Zostań samobadaczem roku, Rak nie zna metryki, jest bardzo ważna i ona, chciałabym, żeby była kontynuowana, żeby to wszystko się wreszcie uwolniło i do tych szkół byśmy mogły na nowo, prawda, wchodzić. No, to jest bardzo ważne. Ta edukacja zdrowotna dzieci w szkołach jest po prostu bezcenna.
Chciałbym Panią o taki trudny temat zapytać. No, mam nadzieję, że ta pandemia powoli się kończy. Czy wszystkie Panie Amazonki odliczyły się po tej pandemii? Niestety.
Och, eh, zadał mi pan bardzo trudny temat i bardzo bolesny, bo y, postaram się nie popłakać, ale odeszło od naszego grona bardzo dużo y, dziewczyn, y, nie tylko tu od nas z Częstochowy, ale również w całej Polsce. I powiem panu, że boję się otworzyć Facebooka, bo na nim widzę znowu następna, następna, następna. To jest tak olbrzymie pokłosie, że po prostu y, jest to bardzo smutno, jest to żal Ale z drugiej strony powiem szczerze, że nigdy im nie mówię żegnaj, mówię do zobaczenia. Dlaczego? Dlatego, że no takie jest życie. My się musimy z tym pogodzić, ale chyba najważniejsze w tym wszystkim, że one już nie cierpią. Czyli niestety choroba nowotworowa jest to chorobą bardzo trudną i ciężką, a przede wszystkim bolesną. Więc jeżeli już ich nie ma wśród nas, to odpoczywają, ale czuwają nad nami. To takie jest moje przesłanie i smutne, smutne i po prostu czego się boję? Boję się tego, że dopiero to ta puszka Pandory się otworzyła. Ta pandemia zrobiła coś takiego, że dopiero yy, myślę, że zaczniemy docierać troszeczkę za późno do tych lekarzy. Czyli będą to choroby nowotworowe rozsiane. To nie tylko rak piersi, ale ogólnie yy, myślę, cała ta onkologia dopiero nie będzie zieloną wyspą, a po prostu pokaże, okaże się, że to jest zupełnie coś innego.
Rozumiem, ale to jest wina, wina pań, wina lekarzy, kogo wini za ten stan, czy, no bo wiem, że wiele szpitali było pozamykanych, tak? Dlatego, że była pandemia.
Tak. Tak, wie pan co, myślę, strach. Strach w nas był niesamowity, że ludzie się po prostu, osoby się bali wyjść do, do, do lekarza. Przede wszystkim tak, było pozamykane, dostępność była bardzo znikoma i to mamy żal do tych, do, niestety do, do tej służby zdrowia, która się tak szczelnie zamknęła i nas zostawiła, bo często jest tak, że przez telefon te rozmowy nie dało się nic powiedzieć, prawda? Nie umiało się przekazać tego i często zostaliśmy też uśpieni. No i to tak jak powiedziałam, baliśmy się wyjść. Ja dziękuję lekarzom częstochowskim, onkologom, czy również chirurgom tutaj piersi, czy chirurgom w ogóle onkologicznym za to, że nie zostawili mieszkańców Częstochowy. Oni cały czas byli otwarci.
Czyli nie zamknęli się w czasie pandemii?
Nie, nie, cały czas przyjmowali i to chylę im za to czoła, bo ci pacjentki, które dotarły i trzeba było je szybciutko jakby czy zoperować, zdiagnozować i leczyć, to, to tą opiekę otrzymywali i to się należy naprawdę im wielkie podziękowanie.
Mhm. Dobrze, a jak pani przyjęła informację, że z listy leków refundowanych zniknęły terapie stosowane przy rozsianym raku piersi? Chociaż teraz się okazuje, że podobno cudownie się wszystko odnalazło, tak?
Wie pan co, był to szok. Ja nigdy bym nie chciała i, i, nie, i po prostu, żeby żaden z pacjentów, to ja już nie mówię tylko o raku piersi, ale ogólnie, żebyśmy nigdy nie doznali jeszcze raz czegoś takiego, że nam odbierana jest nadzieja. To jest niedopuszczalne. Proszę mi wierzyć, że to był szok dla nas wszystkich, że nie ma tego leku. Osoby, które najbardziej to dotknęło i były, to one już jako pierwsze interweniowały ze strachu z tego, co będzie dalej. Ja bardzo się cieszę, że obudziła się, myślę, Narodowy Fundusz Zdrowia, ale przede wszystkim, że obudzili się Ministerstwo Zdrowia i ten lek został ponownie wprowadzony, te leki. To jest ratowanie życia, przedłużenie życia i to jest po prostu nadzieja. I nie odbierajmy tej nadziei, nigdy, nigdy, bo usłyszeć, że jeżeli w skali kraju jest osiemdziesiąt osób chorych rocznie i no to co, to te osiemdziesiąt osób należy już jakby, to to nie jest liczba, to jest liczba, każdy człowiek, każde życie jest bezcenne i bardzo, bardzo cenne.
I kolejny trudny temat, troszeczkę sfera finansowania onkologii, walki z nowotworami. Co pani myśli, pani prezes, gdy słyszy pani, że ogromne środki były dane na przykład, daję przykład, na elektrownię w Ostrołęce trzy miliardy, teraz to będzie rozbierane, trzy miliardy przydałyby się na onkologię?
Wie pan co, o tym ciągle powtarzamy. Mówimy, że nasza służba zdrowia jest w ogóle niedofinansowana, a onkologia tym bardziej.
Mhm.
Dlaczego my, Polacy, nie możemy być tak godnie leczeni, jak jest na Zachodzie czy na całym świecie? My powinny być zachowane te standardy i naprawdę uważam, że pieniądze na służbę zdrowia powinny być i nie wolno było, nie wolno tego ograniczać, a zwłaszcza na onkologię.
Dobrze, to zapytajmy jeszcze tak na zakończenie w tym roku. Coś szykujecie Państwo? Już wiecie, że na pewno Panie się spotkacie. Nie wiem, może jakieś spotkanie na Jasnej Górze, może jakieś będą porady, może Panie już się będziecie troszeczkę bardziej otwierać, bo ta pandemia powoli, powoli nas już chyba opuszcza.
Tak, tak. Ja jeszcze tylko chciałam powiedzieć, że oczywiście otwieramy się i cieszymy się, że się możemy spotkać. Dzisiaj mam walne zebranie z moimi koleżankami sprawozdawcze i zrobimy to już nie online, tylko oczywiście w zachowaniu tych wszystkich obostrzeń, ale będziemy się, zobaczymy. Poza tym jest mi smutno, że nie mogę wielu programów realizować, ale i też obawiam się, że finansowo no jest w tym roku bardzo źle, bardzo źle. My mamy bardzo mało programów. Te programy, które otrzymałyśmy, projekty z miasta, to są dosyć skromne. Nie wiem, jak sobie z tym poradzimy, ale cieszę się z każdego grosza. Najbardziej smutno mi jest, że ponownie nie otrzymałam ASOS-a, gdzie liczyłam, że będziemy, że dostaniemy. Jest to tak bardzo ważny projekt dla seniorów, bardzo dobry. I jak zobaczyłam, że brakło nam tych punktów, to mi serce znowu boli. Obawiam się i czekam na rozstrzygnięcie F I O, gdzie zostały napisane aż trzy projekty, czy przejdzie którykolwiek, nie wiem. Jestem po prostu rozczarowana i taka troszeczkę zniechęcona, ale z drugiej strony nie załamujemy się, idziemy do przodu, będziemy realizować wszystko to, co tu jest. Czekam na ogłoszenie przez miasto projektu ze zdrowia, z onkologii, żeby to się ruszyło i też do tych szkół, żebyśmy mogły po, po wakacjach ponownie powrócić do tego dobrego, naprawdę innowacyjnego projektu na całą Polskę. To tylko Częstochowa to robi, więc powinniśmy to realizować. I jeszcze, proszę Państwa, jest bardzo ważna informacja. Dostałam ją z federacji. Częstochowa została wytypowana jako program pilotażowy. Będziemy prowadzić e-wolontariat, czyli będzie, będą oddane, przekazane do Wojewódzkiego Szpitala Specjalistycznego komputery. Komputer jeden zostanie u wolontariuszek ochotniczych i na takiej formie będziemy się mogły łączyć z pacjentkami. To jest dobra forma, bo nawet jeżeli będzie to uwolnione już i się otworzą szpitale, to jesteśmy zawsze do dyspozycji i myślę, to jest też ważne. Chciałabym również, żeby taki komputer trafił do szpitala specjalistycznego na Warszawskiej, bo tam jest też onkologia, gdzie dużo właśnie Amazonek tam trafia do leczenia, na chemioterapię, więc myślę, że mi się to wszystko uda. Dziękuję, że Częstochowa została zauważona przez federację i w ogóle, przez, że ten projekt pilotażowy będzie u nas na cały Śląsk, bo my jesteśmy jakby takim wzorem do zobaczenia, jak dalej, jak to pójdzie, jak ten program będzie realizowany. Więc myślę, że są takie dobre i smutne y, też y, tematy.
Mhm.
Y, mam nadzieję, czego się obawiam, bo y, proszę Państwa, nie zostaliśmy zwolnieni z czynszu, więc te koszty są dosyć duże, ale przyrzekłam sobie, że na pewno nie oddamy naszego, naszej siedziby, bo ona jest po prostu bardzo potrzebna. To jest azyl dla wszystkich, którzy tu przyjdą, którzy mogą się rehabilitować, mogą się spotkać i spotkać się z psychologiem czy z nami. To jest, to jest po prostu, myślę, miejsce takie prawdziwe i potrzebne dla nas wszystkich. Boję się, że sobie nie dam rady, ale znając siebie i Amazonki Częstochowskie, to będziemy robić wszystko, żeby nieść tą pomoc, nieść wsparcie, a ludzie dobrej woli są cudowni i też nam pomogą.
No i mam nadzieję, że, że takie stowarzyszenia jak Częstochowskie Amazonki nie zostaną wyrzucone, gdyby nawet nie płaciły. Ale jeszcze jedno pytanie, pani prezes, czy mniej środków na różne działania profilaktyczne, na różne projekty, programy oznacza więcej zgonów niestety?
Ech, to dał mi pan pytanie. Myślę, że tak, bo wie pan, musi być leczenie wprowadzone bardzo szybko i, i to leczenie, które jest takie kompleksowe. W tej chwili się zupełnie inaczej leczy. Pamiętajmy, że pacjentki, które zaczynają dopiero historię z chorobą, to najpierw przechodzą chemię. Taka, takie są teraz zupełnie inne standardy, ale to dobrze, bo później się okazuje, że to, co było bardzo groźne, jak zostało w porę zdiagnozowane i leczone, więc jest to wyleczalne. Dlatego tak ciągle powtarzam również o mężczyznach, bo moi kochani panowie, wy też powinniście bardzo dbać o siebie, a jesteście właśnie, pomimo tego wszystkiego, czujecie się, że jesteście silni, tacy, taki macho, ale nie dbacie o siebie, dbacie o swoje samochody, dbacie o swoje kobiety, ale zapominacie o sobie, więc myślę, że ten apel do panów również. Ja zwracam się, bo jest rak jelita teraz jest bardzo taki wredny, paskudny, prostata, czy rak jąder u młodych. To, to są choroby, czy rak płuc, to są takie choroby, że, że po prostu powinniśmy pomyśleć o sobie i panowie, dbajcie o siebie, bo jesteście naszą ostoją i, i, i taką silną ręką, gdzie my kobiety dzięki wam też kwitniemy, rozkwitamy i chcemy rozkwitać.
Będziemy dbać, obiecujemy. Bardzo dziękuję. Pani Elżbieta Markowska, prezes Stowarzyszenia Częstochowskie Amazonki, była gościem w sieci. Dziękuję bardzo.
Również dziękuję serdecznie. Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Dużo zdrowia życzę.